Jak to wyglądało, jak siedem lat temu powiedziałaś rodzicom, słuchajcie, teraz będziemy się brudzili, dzieci będę oddawała wam brudne, ubłocone i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
Jakie były reakcje wtedy? No bo pamiętajmy, że domyślam się, że siedem czy osiem lat temu była zupełnie inna świadomość rodziców niż dzisiaj. Dzisiaj mam wrażenie, że jesteśmy bardziej wyedukowani, jednak szukamy w internecie tego, żeby to otoczenie dla dziecka było jak najlepsze.
Mhm. E, tak, to może tak. Siedem lat temu poznałam Klaudię Kamińską, e, gdzie nasze drogi tutaj e, zawodowe bardzo się połączyły, dokładnie.
Połączyły.
I tak naprawdę miałyśmy tą samą ideę wychowania dzieci, edukacji, tak, dzieci, spojrzenia na tą, tak, edukację i bardzo chciałyśmy wprowadzić te nowości, te zmiany w naszych placówkach, żebyśmy mogły po, tak naprawdę, żeby te dzieci mogły skorzystać właśnie z tych błotnych tutaj zabaw, z wyjść do lasu, żebyśmy mogli to wszystko rodzicom przedstawić.
Spojrzenie na tą edukację.
I na początku nie było to proste, szczególnie kiedy no, te dzieci wracały brudne bardzo <laughs> do domu i rodzice no, tak patrzyli na nas dziwnie, ale później poprosiliśmy o zapasowe ubranka, o kalosze, o, o ubra- po prostu odpowiedni ubiór, ewentualnie żebyśmy mogły tutaj sobie już poradzić z tym tak zwanym problemem, tak?
Mhm.
I myślę, że bardzo szybko się to spodobało rodzicom.